Kiedy nagrywam ten odcinek, dzień dobry bardzo za krótko, jestem świeżo po, tak jak i cała Polska chyba, po obserwacji wymiany myśli, idei pomiędzy Radosławem Sikorskim, Elonem Muskiem, sekretarzem stanu Stanów Zjednoczonych panem Rubio, po całej tej gorącej dyskusji, jaka między panami miała miejsce, która to dyskusja z naszego punktu widzenia rzecz biorąc, dla mnie osobiście, tak jak pewnie dla wielu trzeźwo myślących ludzi, była po prostu gorsząca. Nie chodzi tu o to, że przyjmuję jakieś stanowisko geopolityczne, w sensie Elon Musk to jest fajny, bo reprezentuje nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych, a Radosław Sikorski to jest niefajny, bo reprezentuje kogo innego, czyli rząd polski, czyli Via Europę, czyli tak naprawdę niemiecki ośrodek siły w tym układzie. Jest to bardzo ciekawe, bo Radosława Sikorskiego raczej kojarzylibyśmy z jakimś amerykańskim ośrodkiem siły, tak by się mogło do niedawna wydawać. Tymczasem wszystko to, co do tej pory mogłoby się wydawać i co się wydawało nam wszystkim, obróciło się o jakieś 180 stopni i wygląda całkowicie inaczej niż wyglądało rok temu. Elon Musk, który dla mnie był jednym z kreatorów wcześniejszej polityki, na przykład Zielonego Ładu, na przykład samochodów elektrycznych, na przykład ojcem wielkiej, właścicielem wielkiej fabryki berlińskiej, prawdopodobnie człowiekiem zainteresowanym lidem ukraińskim, złożami, które miały służyć tejże berlińskiej fabryce, o tym pisałem swego czasu kiedyś, nagle w ciągu krótkiego właśnie okresu przedzierzgnął się w zupełnie inną postać i nagle z bycia częścią establishmentu europejskiego, euroatlantyckiego stał się wrogiem publicznym numer jeden dla Radosława Sikorskiego, który i nie tylko dla niego, Radosław Sikorski jest tylko jakimś przykładem, elementem, tem klockiem tej całej układanki, która dla wielu z nas może się wydawać kompletnie niezrozumiała. Natomiast jeżeli się przyjrzeć głębiej, jest po prostu gorsząca. Pytanie pierwsze, jakie w tej sytuacji można by sobie zadać, będąc po prostu Polakiem, nie trzeba być wielkim myślicielem, kiedy patrzymy na ten cały ring polityczny, który się odbywa. Gdzie tu jest polski interes narodowy? Gdzie tu jest polska myśl narodowa? Czy reprezentuje ją pan Radosław Sikorski? Niekoniecznie, wcale nie. Tak jak chcą niektórzy, którzy uosabiają jego wpisy Jakieś takie ostre czy obraźliwe względem Elona Muska, to nie wiem, ale ostre bardzo wpisy. Pamiętajmy, że mamy do czynienia z osobą publiczną. Nie powinna publiczna polityka państwa opierać się na takich emocjonalnych jednak wpisach. To może być na jarmarku, w Przeworsku, w Rzeszowie, na Kozanowie bądź w Jędrzejowie. Tego typu wymiana zdań się odbywać, a nie między światowymi politykami. Ale się odbywa. Wracam do tej myśli polskiej. Czy reprezentuje ją Radosław Sikorski? Jak chcą właśnie ci, którzy uosabiają jego wpisy z Polską i polskością. Nie, nie reprezentuje polskiej myśli, tylko myśl swojego rządu. Wracam jeszcze raz. Czyli Europy, czyli niestety Niemiec. Czy pan Elon Musk, jak chcą drudzy, reprezentuje tu jakąś propolską ideę i w tej sytuacji to on jest i reżim, czy władza właściwie, bo używam tego słowa niekoniecznie w złym kontekście słowa reżim, ale żeby było bardziej zrozumiane. Czy władza pana Donalda Trumpa jest w jakiś sposób propolska? Nie, jest proamerykańska. A więc mamy do czynienia po prostu dość agresywnie proamerykańska i w sposób dla mnie też dziwny i czy ona mi się podoba? Nie musi mi się podobać, to nie moja sprawa. Natomiast w żadnej z tych opcji, z tych stron, z tych wymiany ciosów, z jednej strony polskiej, z drugiej amerykańskiej, z trzeciej niemieckiej, ukraińskiej, rosyjskiej, nikt o naszych interesach nie myśli. Nikt nie pyta o nasze miejsce jako ośrodka siły geopolitycznego, jako polskiego ośrodka siły, Polski dla Polaków. Tak, bo to mimo wyświechtanego tego słowa, już muszę szeroko mogę rozumieć słowo Polacy, ale jednak go rozumiem. Akurat dlaczego o tym, tu nic takiego nie ma. Mamy po prostu wymianę ciosów w imię wielkich imperium, czyli wojnę, tak jak w XVIII wieku. Na naszym terytorium między imperiami toczy się wojna. Jedni z naszych rodaków przyjmują pozycję stania przy tym mocarstwie, przy najjaśniejszej pani carycy Katarzynie, drudzy przy najjaśniejszym panie królu Prus, trzeci jeszcze przy innych stronach, czwarci oglądają się na mitycznego Napoleona, no tak, na mitycznego Napoleona, symbolicznego, jeszcze inni na sułtana. Wszystko, tylko nie liczenie na siebie.
Właśnie jestem po lekturze książki pana profesora Wojciecha Polaka. Książka jak książka, ale szybko przeczytałem. Pan profesor przypomniał mi poświęconej pierwszemu Królestwu Polskiemu. Mamy 1000 lat pierwszego Królestwa Polskiego. 1000 lat temu Bolesław Chrobry ukoronował się na króla, nie oglądając się na nikogo. Zdobył co swoje, zbudował geopolityczny polski układ siły. Już wtedy słowo Polska istniało, zarówno na monetach, jak i w dokumentach. I stworzył coś, co przetrwało 1000 lat, jako organizm polityczny, jako idea, jako rzecz, do której później nawiązywano. Nikt nigdy potem przez wiele set lat nie kwestionował idei Polski. Czy o tym chodzi w tych wszystkich wymianach ciosów? Nie. To jest naprawdę jarmarczno-maglowe wigibasy są, które nie prowadzą donikąd. Jedynie, jeszcze raz powiem, jest tu prowadzona na naszym terytorium wojna innych, bez pytania nas o zgodę i bez jakiegokolwiek liczenia się z nami. Dziękuję za uwagę.